Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gilathiss, zapraszam was bardzo serdecznie na Roblox. I tak, może to wygląda dziwnie, ale to jest Roblox. Michael's... Jak to się nazywało? Michael's Zombies. Nie wiem, jak to dokładnie mam rozumieć. Play now. Nie wiem, Lighthouse. A, będę łączył się na serwer, dobra, w ten sposób to działa, czyli możemy grać albo solo, albo multiplayer. Ja będę grał multiplayer, ponieważ uważam, że nie jestem najlepszym graczem komputerowym, szczególnie w grze, w którą nigdy nie grałem. Na początek wygląda mi to trochę jak Left 4 Dead. O, tam na górze jest jakiś zombie, widzicie to? Tam jest, nice. Mogę wejść na telewizory. W sumie to trochę mam taki vibe z Call of Duty. Okej, interakcja, strzelanie, tu jest jakiś reload, celowanie. O, dobra, witam. O kurde, jak to... O, to jest taki chyba Call of Duty. Ej, mega! Dobra, możemy biegać. Ej, i to dalej ładnie wygląda. Daj. O Jezus, za mocna jest trochę ta. Tutaj możemy jeszcze robić kolejne. To jest Kałasznikow, tu potrzebujemy mocy. Możemy kupić Claymora chyba. Tu jest AK za 2,5 tysiąca. O kurde. Wow. Mogę strzelać przez szyby? Nie mogę chyba przez szyby strzelać. Dobrze, nice. Pamiętam, że w kodzie już dawno nie grałem w koda na tych, o. Na zombie. Ale wydaje mi się, że tutaj można zrobić masę bardzo fajnych rzeczy. O kurde, najsik. Ja cię, dobra, podnosimy cię, podnosimy cię. Tu jest kolejny. Ja tutaj pilnuję bez żadnego problemu, ale nie jestem w stanie na tych niektórych silniejszych aż tyle zrobić, ile by się chciało. Dobra, dobra, spokojnie, są kolejni. O nie, o. Granat! Aaaa! <laughs> Granat! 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 <laughs> Nie mam broni. Mogę kupić to. Mam. Chwila, poczekaj chwilę. Dobra. Siema, jak mam cię podnieść? Dobra, hold F. Podtrzymuję, spokojnie, trzymam cię, kolego, już. Jesteś podniesiony, już jest dobrze. Czy generator daje prąd? Device requires souls. Czyli potrzebujemy dusz, czyli musimy ich... Ktoś tam otworzył jakieś przejście? Chwila, co tu się dzieje? Bo to w ogóle było to wejście... O kurde, a nie stać mi na skrzyneczkę chyba. Ile jest? 950, no jestem zbyt biedny. O. O kurde. <laughs> Kolego, <laughs> to nie jest chyba dobry pomysł. To chyba nie był dobry pomysł, mi się wydaje, wiesz?
Czy możemy coś jeszcze zrobić? Nie jestem pewien. O, tu jest jeszcze ktoś. Dobra, jest, siema, podnoszę cię. Dobra, podnoszę cię, podnoszę, spokojnie kolego, już jesteś podniesiony, proszę bardzo. Mógłbym pójść do skrzyneczki. Dobra, ja bym chciał skrzyneczkę otworzyć. Dobra, press and hold. Dobra. O, tu jest jeszcze jakiś karabin na górze. O kurde! <laughs> To jest fajny karabinek. Dobra, nice. O kurde, najsik. Ten ma dużo amunicji. Nie wiem, czy ja mogę w ogóle mieć dwa? Chyba mogę mieć tylko jeden karabin. Tam ktoś kogoś goni. Nie, mam drugi! A, mam dwa. Dobra, czyli mógłbym zakręcić jeszcze raz, szczerze mówiąc, jakbym chciał. Dobra, teraz ja. No bierz to. To chyba ja. Nie, to nie ja zapłaciłem. Ktoś inny zapłacił, kurde. Collect their souls. Nice. O nie, ktoś Rayguna dostał! To też nie ja, kurde. O. Słuchajcie, bo już zaczynają wchodzić i jakby jest taka kwestia, że wydaje mi się, że powinniśmy coś z tym zrobić. Już, mogę ja? Dobra. Jest! Teraz byłem ja. Kolego. Kolego, no. Sawed off! To nie jest nic dobrego. O kurde, nie trafiłem go. <laughs> Nie trafiłem go ani razu. Siema. Czy ktoś tu jeszcze idzie? Nie. Czy mam pieniądze? Dobra, dostaniecie trochę. Musicie się odsunąć chyba. Dobra. Dobra, jest. Spoczko. O kurde, ile oni mają zdrowia teraz. Co to? No nie! Misiak! I teraz będziemy musieli szukać nowej skrzyni. Jeśli gdzieś będzie, ale no. Dobra, no zużyję to, póki mam amunicję do tego, to czemu miałbym tego nie marnować, kurde. Dobra, no dwa strzały w głowę to nie jest zbyt dobra inwestycja czasowa, szczerze mówiąc. Dobra. Reload. Dobra, czy ktoś jeszcze? Czy ktoś jeszcze? Czy ktoś coś? Teraz tu jest, dobra, mam pieniądze, nie otwieraj, nie No kurde! Ja też potrzebuję. Dobra, bierz to. Bierz to i ja otwieram. Dawaj. Jest! Huhu! Moje. Tu jest fajne miejsce, bo tu od razu można stać się bronić. Coś dobrego, coś dobrego. No, Pepesza nie jest jakoś wybitnie dobra, więc otworzę jeszcze raz. Jeszcze dwa razy. W sensie Pepesza ma dużo amunicji, ale no... Nie, to nie jest Pepesza, to jest MP40. Przepraszam. Deagle? Nie, to jest Magnum. Magnum też jest słabym wyborem. W sensie, no, mogę w głowę raz strzelić, ale no. Co to jest? Bo... <laughs> Dobra, to jest spoko. W sensie to nie zadaje dużo obrażeń, ale no. Ale to jest spoko, ma masę amunicji.
Siema. Mogę stać i strzelać, robić zaporę. Proszę. <laughs> To jest piękne. O, mogę otworzyć jeszcze raz, to ja się nie boję. Pup. Dobra, zrobione. W sensie ja tu dużo nie dostaję za to. Magnum? Nie chcę Magnuma. Magnum jest tego. Magnum to tylko takie lody mogę zjeść. O. I w ogóle tu można naprawiać cały czas tą barierę. Kurde, za to też dostajemy pieniądze. Nice. Nie wiedziałem, że to aż tak działa. Dobra, to też naprawiam. Dobra. Mogę trzymać. Trzymam, trzymam, naprawiam. Póki co. <laughs> Plus 50. Nice! No i dostajemy expa i pieniądze. To jest bardzo przyjemne. Teraz wszyscy się postanowili rzucić na tego. A czy mamy na tyle, powiedzmy, ile tutaj jest tych dusz, powiedzmy? 36 na 50. Wtedy moglibyśmy sobie to włączyć, a to nam dawało, że tam jak jesteśmy chyba powaleni, to możemy... Dobra, jest, nice. Siema. Siema, witam. Tutaj nic się chyba więcej na razie nie dzieje. Tam kolega się podnosi z kimś innym. Ktoś tam potrzebuje revive'a. Siema, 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 witam, witam. Dobra, już cię podnoszę, przeładuję sobie w międzyczasie, siema. Ała, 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 ała. Dobra, sorry, nie mogę z wami tutaj, bo wy sobie słabo radzicie. Dobra, tutaj zabijamy tego, załatwiamy kolejnych i załatwiamy kolejnych. Dobra, wy tu niby jesteście lepsi, ale kurde no. O kurde. Druga broń. Granat. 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 Dobra, coś tam sobie powybucha. A już nie ma tu skrzynki niestety. Co wy tam robicie? Kurde. Dobra, reload. O kurcze. <laughs> Mam mało opcji ucieczki stąd, powiedzmy. Pomagam ci, pomagam ci, kolego. Jeszcze z tyłu idą. <laughs> Nice. Stanę sobie tu i będę naprawiał. <laughs> Oni w ogóle nie naprawiają, oni nic nie robią w tej kwestii. Tu jest się pojawiła, nie? Nie, gdzie jeszcze może być skrzynka? Tu? Nie, na górze? Na górze jest skrzynka? O kurde, siema. Też przyszedłem. No bierz to. Bierz, wszyscy czekają. Dawaj. No i oczywiście nie ja. Ała, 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 ała. No i naprawdę powalili mnie. A podniesie mnie ktoś, bo wszyscy czekają. Halo, ja was podnosiłem. Czy ktoś mnie podnosi w ogóle? Halo, za wami. Ktoś mnie w ogóle podniesie? Halo? Ktoś mnie podniesie mnie ktoś? Jakby ja cały czas czekam, nie? O dobra, w końcu ktoś. Nareszcie. Jezus, ileż można było czekać. Dziękuję ślicznie. Podnoszę cię, podnoszę cię, kolego. Dobra, spokojnie, spokojnie, jesteś podnoszony. Jest dobrze, jest dobrze. Ja sobie stanę teraz tu w rogu. Na spokojnie. Przeładuję. Jedną brońkę, dobra. Teraz wezmę sobie drugą brońkę. Dobra, reload.
Dobra, naprawiamy. Żeby tu nie było za łatwo. Proszę mi nie rozwalać, ja to naprawiałem dopiero. Jest dobrze. Teraz ja poproszę. Dobra, jest maszyna. Nie ma maszyny. Nie ma maszyny. Znika? No nie, no come on! Nie mamy nawet energii, żeby tu nic zrobić. Kurde, ja chciałem jakąśkolwiek lepszą broń. O kurde, ale ktoś dostał. Ale ktoś dostał broń. Dobra, mogę zawsze tu zeskoczyć, muszę uważać. Bo jeszcze mogą stąd wyjść. No dawać. Nie ja? Chyba nie ja. Siema. Witam. W międzyczasie tutaj oczywiście mogę coś robić. No i znowu max ammo. Nikt nie prosił się o max ammo. No zabieraj tego kałacha. Teraz ja. Dobra, jest. Okej. Robię, robię, robię spokojnie, kolego, robię. Co dostałem? Dobra, dostałem słabą broń. Uważaj z boku, z boku! Dobra. Nie, nie chciałem podnosić broni. O kurczę. Dobra. Niektórzy siedzą sobie i tam coś robią, ale okej. Jest. Tutaj teraz jeszcze jakiś siedzi. Dobra, dobra, jest, jest, jest. A i skrzynka oczywiście się zepsuła, tak? Któryś z was znowu rozwalił skrzynkę? O nie. No dobra, to teraz wy się tam bawcie, ja sobie pootwieram. O kurde, trochę tego jest. To jeszcze stąd. O! LSAT? Też brzmi fajnie. O, to już jest spoko. Double tap. Dobra. Nice. Idę do drugiej maszyny. O, tu jest jeszcze Speed Cola. Nice! Tam jest jeszcze jedna ta maszyna, ale nie wiem, czy ona tutaj da mi tego. Czy ona jest za 1000? 2,5 Juggernaut. Nie pamiętam, co robiły te napoje wszystkie, więc ciężko mi stwierdzić. Siema. Witam. Jakbyście zakleili te dziury, to by tak szybko nie przychodzili. Tak szczerze mówiąc. A, skąd się tu wziąłeś? Czy on z góry zbiegł? Naprawdę? Dobra, muszę iść do moich, przecież oni inaczej mi nie pomogą. Pomagam, pomagam. Tu, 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 tu. Tu są dwie osoby na górze, one mogą mi pomóc. Pomóżcie mi! Halo, ja pierwszy! Jestem tu. O kurczę. Dobra, jestem tu, możesz mi pomagać. Chyba zostaniesz zjedzony. Nie! Nie uciekaj! Bekon! Bekon, pomóż mi! Bekon, idę do ciebie! Chodź, Bekon. Bekon, chodź, pomożesz mi. Czemu jemu bekon z góry? O nie, chyba wszyscy. <laughs> Wszyscy. To jest właśnie takie granie na skrzynkę, game over. A man. Runda 11. Także, moi drodzy, tak wygląda gierka. Bardzo, bardzo, bardzo fajna i przyjemna, jeśli chodzi o to. Można bardzo dużo osiągnąć i można mieć taki rzeczywiście klimat Call of Duty za darmo. Także ja dziękuję serdecznie za oglądanie. Link macie w opisie. Trzymajcie się, no i cześć!